Dobra, witam serdecznie, Jakub Kulik dla fansportu.pl. Jest z nami Sergiusz Zając przed debiutem zawodowym dla organizacji Prime Show MMA. Jak się czujesz w tej całej otoczce?
Cześć, witam wszystkich. Kurczę, szczerze ci powiem, no takie nie moje trochę towarzystwo, bardziej jakieś, zawsze to były gale typowo sportowe, no coś nowego, nie? Takie show, jak sama nazwa, nie?
No do tej pory takich ludzi spotykałeś, wiesz, gdzieś tam pewnie na YouTubie i tak dalej. Jak w ogóle oglądasz? Czy w ogóle śledzisz i rozpoznajesz te osoby?
No wiesz, no przeglądam tego Facebooka, Instagrama, no to ostatnio założyłem, no
No właśnie, śledźcie Sergiusza, bo założył Instagrama i zaczyna wrzucać dużo.
wyszedłem z lasu, <laughs> kurwa, wiesz. I co? O co pytałeś?
Pytałem, czy w ogóle śledzisz osoby, które tutaj też występują na gali?
Znaczy, no, tak jakoś nie śledzę tak, wiesz, że codziennie siedzę kogoś, wiesz, jakiś psychofan, no wiesz, przeglądam, przeglądam, wyskoczę, oglądam i wiesz, lecę dalej, nie? Ale to
Nie robi na tobie wrażenia.
nie jest to jakoś moją pasją, kurwa, oglądanie takich, no.
Życia innych osób. Słuchaj, jesteśmy w przeddniu walki. Waga poszła ok, tak powiedziałeś na ważeniu. Nie mieliście okazji zaprezentować się w mediatreningu, a trochę żałuję, bo uważam, że bylibyście jednym z wyższych poziomów sportowych, jeśli chodzi o, wiesz, o ten mediatrening.
No myślę, że to było takie trochę chujowe z jednej strony, wiesz, że wszyscy robili ten mediatrening, my tu jako też zawodnicy z walką zawodową nie zrobiliśmy, także to było takie trochę chujowe, no ale no co, no bajka, zrobimy, wiesz, pokaz sportowy jutro, nie?
Wy macie pierwszą walkę na karcie walk, tak?
Tak, pierwszą, no, pierwszą.
Okej, czyli będziesz mógł spokojnie zawalczyć i wtedy sobie na spokojnie oglądać całą galę, czy...
Raczej pójdziemy na miasto.
<laughs> Sergiusz, jak poszły przygotowania? Bo szerszej publiczności dałeś się poznać w organizacji The War, tam zawalczyłeś najpierw w turnieju w walkach na gołe pięści, tak? Najpierw w turnieju doszedłeś do finału, na drugiej edycji ten turniej wygrałeś. Planujesz jeszcze powrót do takich startów, czy chcesz na razie teraz się skupić na zawodowych startach w MMA?
Znaczy się skupiam się stricte na startach zawodowych w MMA, ale no też już jest tam jakaś oferta na walk na gołe pięści, także no nie odmawiam, nie? Jest to sport, który lubię i którym będę walczył, nie?
No Denis wspomina, że teraz będzie nadchodząca gala gdzieś tam w okolicach kwietnia. Czy tam też będziemy cię mogli zobaczyć ewentualnie?
Znaczy możliwe, ale nie jest to w 100%, wiesz, przybite, dlatego no nie chcę też, no nie mam, wiesz, na 100% pewności, dlatego, wiesz, coś tam rozmawiałem, ale nie wiem, wiesz, na stówę, nie?
Nie, no nie możesz tego powiedzieć. Ale powiedz mi, czy, no bo raczej już nie w formule turniejowej, tylko pewnie jakiś super fight by się szykował.
Tak, miałby to być super fajne, ale no jeszcze zobaczymy, może jakaś inna formuła, nie wiem, zobaczymy, co wymyślą.
A wiesz co, rozmawiałem z Soroko ostatnio, bo nawet ja mu powiedziałem, że będziesz walczył na tej gali, bo to było zaraz po waszym ogłoszeniu i powiem ci szczerze, to też by była taka fajna walka, bo w sumie tam na The Warsie konkretnie nie spotkaliście, ale stamtąd tak jakby zabłysnęliście, więc taka walka na The War też byłaby bardzo ciekawa. Macie podobne warunki fizyczne, więc myślę, że dalibyście spoko show.
Znaczy się wiesz, no ja bym chciał bardziej dać jakąś kurwa, poważną walkę, taką mocną niż jakieś show, nie?
A masz jakąś osobę na przykład, z którą chciałbyś zawalczyć? Coś tak chodzi ci po głowie?
Znaczy mam tam, wiesz, jakieś duże nazwiska, ale to wiesz.
Dawaj, dawaj, musimy mieć tytuł na miniaturkę, Sergiusz. Musimy mieć tytuł na miniaturkę.
Pudziana, dawaj, <laughs> starego Murana.
Dwóch naraz czy po kolei?
Po kolei na zmianę.
A co sądzisz właśnie o tym, bo też było w mediach dosyć mocno, że Denis akurat chciał walczyć z Pudzianem.
Jeszcze raz.
On to trochę sprostował później, że to media akurat troszeczkę wyolbrzymiły. Czy w ogóle śledzisz tam Denisa, jak walczył na High League'u i no bo znacie się z The War, tak jak wspominałem, nie? Więc jak się na to zapatrujesz?
Znaczy no Denisa się akurat śledzę, bo wiesz, jest taki pozytywny gość, wariat. Kurde, no... Co mogę powiedzieć? O walce z Pudzianem, tak? To pytałeś?
A się może mogę zapytać cię o walkę z Alanem jego?
No to mówi, że po prostu tej, nie, że go wyzywał chyba do walki, tylko kurwa powiedział, że tej walki by nie odmówił, gdyby była taka chyba oferta. No nie wiem, dokładnie, nie chcę, wiesz, gadać głupot, nie?
A walkę jego z Alanem widziałeś?
Widziałem, no.
No i jak się zapatrujesz?
Kurde. No mogło to wyglądać lepiej, nie? Szczerze, to mogło wyglądać lepiej, ale no... Myślałem, że go jebnie w pierwszej rundzie, nie?
To
Tak jak zapowiadał. No
dużo było takich głosów, że właśnie jak wygra.
ale Alan też mógł wtedy wykorzystać jakieś swoje atuty, nie? Jak później Alan się trochę, Denis się trochę zmęczył, mógł trochę poboksować, pokopać tą wykroczną nogę, ale no wiesz, no to walka to z boku się zawsze inaczej gada, nie? No ale no co, powalczyli, zarobili, dali show, no i chyba wszyscy zadowoleni, nie?
No tak, teraz głośne nazwiska, także wiesz, będą rozchwytywane na rynku. Alan akurat tutaj będzie walczył na tej gali, będzie walczył z dwoma przeciwnikami. Jak zapatrujesz się na takie pojedynki? Czy ty w ogóle kiedyś myślałbyś, żeby też, no wiadomo, wszystko zależy pewnie od finansów, jeśli by ktoś zaproponował, no to no pewnie czemu nie, tak? Walczyć jeden przeciwko dwóm.
Wiesz, gdybym dostał taką ofertę, 2 na 1, a dzisiaj raczej to już wolałbym walki stricte 1 na 1, nie? Nie jakieś takie, wiesz, 2 na 1, no to już takie dla pieniędzy to wiesz, oni i kupę zjedzą, wiesz.
Wiem, ale powiedz mi, dobra, załóżmy teoretycznie, że jest taka walka i na przykład jaką byś był w stanie przyjąć taktykę, walcząc z dwoma przeciwnikami naraz?
Niektórzy, ale to... Jaką przyjął taktykę?
No tak jak na przykład stawiasz się w skórze Alana teraz i widzisz, że masz dwóch gości, którzy są rozmiarowo mniejsi od ciebie, jaką masz taktykę na taką walkę?
O takich jak Alan? No to wpadam, kurwa, zabijam, a jak jest dwóch dużych gości, jak dajmy na to mój przeciwnik, to szukam czegoś, co mam pod ręką, nie? <laughs> Bo wiesz, no jak trener powiedział, jak ludzi kupa, to i Herkules dupa, nie?
No to jest prawda, ale zobaczymy, jak to pójdzie. Słuchaj, przeciwnik podsłuchuje, więc <laughs> zaraz go też przepytamy.
Pozytywny gość, pozytywny gość.
Miałeś okazję sprawdzić jego pojedynki, bo ma doświadczenie z ALM, ma doświadczenie takie półzawodowe, no ty masz dużo większe, bym powiedział, to doświadczenie, no większe na pewno, tak? Jak się zapatrujesz na ten pojedynek?
Czy śledziłem? No tam tyle, co mogłem, wiesz, z internetu wyszukać, nie? Jakieś jego poprzednie walki stare, no to wiesz, w ciemny las nie wchodzę, jak nie sprawdzę przeciwnika, no to też tak trochę byłoby taki strzał w kolano. Nie wie, co przeciwnik robi, jak się przygotować, no to oczywiście sprawdzałem jak zawsze. A jaka była druga część pytania?
Druga część pytania była, jak się zapatrujesz na tą walkę?
Na walkę. No oczywiście no, z ręką w górze i dać porządny sportowy pojedynek, żeby wszyscy zobaczyli, jak wygląda sport, nie? Tutaj z widowni.
A co sądzisz o kursach, które są przed walką? No bo powiem ci szczerze, że twój przeciwnik jest zdecydowany, jest większym faworytem. Natomiast ja uważam, że po tym ważeniu, zresztą rozmawialiśmy sobie wcześniej, te kursy się mocno pewnie wyrównają wtedy.
No co sądzę o kursach? No na mnie był większy kurs, no to niektórzy więcej zarobią. <laughs> No żarcie, nie?
Masz kogoś na myśli konkretnego, kto zarobi?
No, ciebie i mnie. <laughs>
Słuchaj, ja staram się być bezstronny, natomiast nie ukrywam, że akurat te kursy wiesz, przykuły moją uwagę, bo w całej karcie walki są takie duże dysproporcje, jeśli chodzi o to. Powiedz mi, czy na którąś walkę tutaj z tych na gali czekasz, którą byś chciał zobaczyć, czy nie bardzo?
Kurczę, szczerze powiedziawszy, to żadna nie jest jakaś taka wow. Znaczy, na którą bym tak, wiesz, chciał zobaczyć, nie? Naprawdę.
A jak oceniasz poziom na media treningu?
Super.
Było show, było śmiesznie. Dobra, pewnie ostatnie pytanie. Jak było na Wigilii Klubowej?
Ha. Byłeś, to powiedz. <laughs>
<laughs> I tym pozytywnym akcentem kończymy wywiad. Sergiusz, powodzenia jutro i widzimy się jutro. Dzięki.